Z tej strony GrOgU i dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić z Lego taki nóż motylkowy. Tak on się prezentuje w otwarciu. No i jeżeli filmik Wam się spodoba, to zostawcie łapkę w górę, dajcie też subskrypcję z dzwoneczkiem, żeby być na bieżąco. No i co? Zaczynamy! A więc pierwszym elementem, który będzie Wam potrzebny, to będzie dowolnej długości taki klocek. I taki klocek. Ten klocek niebieski wpinacie tutaj. Tak. I bierzecie taki klocek i przyczepiacie go ten, y, i bierzecie jeszcze ten klocek. Nie musi być koniecznie szary. Może być innego koloru. Wczepiacie go tutaj. I teraz całość łączycie w ten sposób. Tak. Bierzecie dwa takie. Muszą być yy, takiego koloru, co ja mam, bo inaczej nie będzie działać. Czy będzie działać, ale słabo. I teraz bierzecie dwa takie i wczepiacie je tu po dwóch stronach. Tak. Znowu bierzecie dowolnej długości takie dwa i wczepiacie je po dwóch stronach. Już mamy kształt naszego noża. Ale jeszcze chwilkę. Teraz bierzecie znowu taką literkę T i nakładacie ją tutaj na górę. O tak. Teraz musicie skonstruować taką część z takich klocków, po prostu żeby była takiej wysokości. I przyczepiacie ją w ten sposób, tak. Tymi kropeczkami, te kropeczki mu musicie wczepić w to czarne. I z drugiej strony robicie to samo.
Dobrze. Mamy już coś takiego. Teraz trzeba skonstruować taki element. Ten, co ja mam tutaj czerwony klocek, on musi być takiej długości. W sensie, musicie odjąć sobie od długości tego kija swojego yy, dwie kropki, żeby ten klocek tutaj pasował od początku do końca perfekcyjnie. I nakle- i przyczepiacie sobie jeszcze jedną warstwę pojedynczą od góry. I ten klocek przyczepiamy w ten sposób. Tak, żeby tutaj o tak. Z drugiej strony robimy to samo. A nie, poczekajcie. Ostrze trzeba wyjąć i włożyć je do góry nogami. W sensie, jak mieliście ostrze tak, to teraz trzeba włożyć tak, żeby, żeby tutaj się wszystko zgadzało. Oj, nie mogę teraz wczepić tego ostrza. No dawaj. Dobrze, więc po założeniu tej części ostrze powinno znajdować się w ten sposób. W ten sposób, tak. No i z drugiej strony robimy to samo. Więc do, doczepiamy ten klocek. I wygląda to mniej więcej... O, źle przyczepiłem. Mm. Wygląda to mniej więcej w ten sposób, że tu mamy taką dziurę i ostrze się może w niej schować. Tak? Ostrze się może w tym schować. No i teraz z drugim. Yy, Bierzemy dwa takie elementy i jeden taki element i ten mały klocek przyczepiamy na samej górze w ten sposób. No i, i resztę tutaj wzdłuż. Oczywiście nie muszą być to takie elementy jak ten pomarańczowo-czarny i, i ten drugi. Mogą to być inne, tylko ważne, żeby były w wysokości dwu, dwóch kropek i żeby się, no i żeby były na długości tego klocka, co ja mam tutaj przezroczysty. Z drugiej strony to samo. Tak, jeszcze jeden klocek. I wasz nóż jest już gotowy. Teraz możecie go sobie o, po otwarciu. Wygląda on tak. No i też dzisiaj bonusem będzie to, że nauczę was, jak otwierać taki nóż. A więc wybierzcie sobie, która tam jest wasza bezpieczna rączka. Musicie za nią złapać. Tak, trzymamy nóż. I teraz puszczamy tymi dolnymi palcami, puszczamy, żeby ta dolna rękojeść wraz z ostrzem mogła spaść sobie swobodnie na dół. O tak. Więc jak już to mamy opanowane, to spróbujemy to zarzucić na górną część ręki. Jak się nam, no, za, jak zarzucimy, jak wam się to uda, to teraz jeszcze raz. Jak wam się uda zarzucić, to macie otworzoną tutaj rękę, o tak. I musicie teraz ją zamknąć, zacisnąć pięść. I teraz ta część, która jest na górze, zjeżdża z powrotem na dół. I potem trzeba otworzyć, tak, mieć coś takiego. I teraz tą część zarzucić do góry. O tak. Żeby wam, i potem złapać, żeby wam wyszło ostrze. Tak samo zamykamy. Tylko tym razem zarzucamy do tyłu, łapiemy, do przodu, otwieramy, tak samo jak wcześniej, tak, i zarzucamy. W szybszym, oj, to się odczepiło. W szybszym tempie to wygląda tak. Otwarte, zamknięte. Jeszcze drugi y, bonus. To jest takie bardziej efektowne otwarcie. Pokażę wam. Jeszcze raz, bo mi nie wyszło.
Mniej więcej tak to wygląda i zamknięcie wygląda tak samo. Więc to otwarcie wykonujemy w ten sposób. Łapiemy nasz nóż i tym razem nie wypuszczamy go tutaj na nadgarstek, tylko wypuszczamy go na te palce tutaj. O, zobaczcie, nie wypuszczamy go do tyłu, tylko w bok. Jak już macie tak wypuszczony, jak wam się to udaje, to teraz ten nóż musicie jakby zarzucić tak. Jeszcze raz. Zarzucać, zarzucacie na palce i teraz co? I teraz tą część trzeba zarzucić o tak, żeby wam się nóż odwrócił. O, żeby wam się zmieniło miejsce. Czyli jak już umiemy zrobić to, zarzucamy, obracamy, to teraz tak. Zarzucamy z powrotem w tamtą stronę. Siup. I teraz trzeba złapać, znaczy nie, otworzyć i do przodu. Mamy nóż otwarty. No i teraz jak zamknąć? Zamykanie jest bardzo proste. Nóż do tyłu, łapiemy, yy, odwracamy, otwieramy tutaj, żeby można było ostrze schować i zarzucamy. Czyli to w przyspieszonym tempie będzie wyglądać tak. Tak. Więc to jest yy, nóż motylkowy wykonany przeze mnie. Jeżeli komuś się spodoba filmik, no to proszę o zostawienie łapki w górę um, i o zostawienie subika na tym kanale. No i tak, widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!